Dzik Dzikus, część czwarta. Troll pobiegł na miejsce, gdzie dziki w nocy buchtowały. Na skraju lasu widać było przeoraną, spulchnioną ziemię i ślady racic. Troll przyglądał się temu przez chwilę, a potem skierował wzrok ku kilku ludzkim domom, które stały w pobliżu. Puścił się pędem w ich kierunku. Wyglądało na to, że wpadł na jakiś pomysł. Kiedy dobiegł do pierwszych zabudowań, przeskoczył sprawnie przez płot i zaczął rozglądać się po podwórku. Rozległo się wściekłe ujadanie psa. Jakiś dzielny Reks albo Burek, który pilnował domu i podwórka, zapewne wyczuł trolla i podniósł alarm. A było to pokaźne psisko, szczekające niskim, dudniącym głosem. Troll groźnie na niego spojrzał i wydał z siebie tak przeraźliwy syk, że pies tylko zaskomlał, podkulił ogon i schował się w najgłębszy kąt pod schodami. Kiedy wieczorem wrócili gospodarze, ciągle siedział tam przerażony. Troll dopadł kontenera na śmieci, otworzył pokrywę, zajrzał i zaczął wyciągać ciemne, napełnione odpadkami worki. Przerzucił je przez płot, po czym po kolei przenosił pod las. Kiedy już wszystkie tam zataszczył, porozrywał je i rozsypał ich zawartość w miejscu, gdzie buchtowały dziki. Widok był przerażający. Zamiast spulchnionej, pachnącej ziemi widać było ohydne śmieci. Wszędzie walały się resztki jedzenia, zgniłych owoców i warzyw. Papiery, torebki foliowe, puszki, plastikowe butelki. Troll wszedł do lasu, przez chwilę stał i nasłuchiwał. Potem pobiegł w kierunku szkółki leśnej zajęcy. Z pomiędzy liści dojrzał Uchowskiego, grupkę maluchów i jeszcze dwa dorosłe zające. Zaczął wtedy chrząchać, udając odgłosy dzików. Zające od razu nastawiły uszu, a Uchowski odezwał się do nich. Słyszycie chrząchanie dzików? Może jest wśród nich dzik dzikus? A jeśli nie, przynajmniej dowiem się czegoś o nim. Zaraz wrócę, krzyknął i ruszył w stronę odgłosów. Troll, nie czekając długo, oddalił się w kierunku buchtowiska, chrząchając co chwila. Chciał w ten sposób naprowadzić Uchowskiego na miejsce, gdzie leżały śmieci.
Dzięki temu zając dotarł na skraj lasu. Na widok śmieci zamarł przerażony. Tylu odpadków pod lasem jeszcze nie widział. Kiedy tak stał, usłyszał kroki za sobą. Z głębi lasu nadchodził troll, kiwając się na boki. Witaj, zającu, zaczął troll. Starał się nadać swojemu głosowi najbardziej delikatne brzmienie, jakie potrafi. Hej, odpowiedział zając. I co, znalazłeś dzika dzikusa? Szukałem go po całym lesie, ale nie mogłem na niego trafić. Dowiedziałem się tylko od kaczek, że dziś w nocy dziki były w tym miejscu. Więc właśnie przyszedłem sprawdzić. Widzę jednak, że byłeś tu pierwszy. Tak, pojawiłem się tu chwilę przed tobą, odparł zając, który nie domyślał się podstępu. Usłyszałem chrząchanie dzików, więc przybiegłem, ale nie ma ich już tutaj. Jest za to dużo śmieci. O, dziki zostawiły całe mnóstwo śmieci, troll udał zdziwienie. Fu, jakie to ohydne. Faktycznie, dodał zając niepewnie. Trochę tu naśmieciły. Zając miał dotąd dobre zdanie o dzikach, dlatego z trudem przyszło mu przyznanie, że dziki zrobiły coś okropnego. Dziki niestety uwielbiają śmieci, powiedział troll. I stąd biorą się choroby, dodał. Zając nic nie odpowiedział, więc troll pewnym siebie głosem ciągnął. Wiadomo, więc teraz skąd u dzika dzikusa wzięło się kichanie? Ze śmieci. Tak, tak, las będzie do likwidacji, pokiwał głową. Uchowski przyglądał się śladom racic. Wydawało mu się nawet, że rozpoznał wśród nich odcisk nóg dzika dzikusa. Dumny z siebie troll zostawił zająca i pobiegł nad staw. Tak jak poprzednio wygrzebał z kosza kawałki chleba i wrzucił je do wody. Usiadł na brzegu, zwiesił smętnie głowę i zaczął jęczeć, udając załamanego. Ech, to straszne, mam już dosyć, mówił do siebie, ale na tyle głośno, żeby usłyszały go kaczki. Pojawiły się skuszone widokiem pływającego chleba. Ech, to straszne, jęczał dalej. Kaczki wyciągnęły szyję w stronę trolla. On podniósł głowę, jak gdyby dopiero teraz je zauważył. O, kaczki, zawołał, udając zaskoczenie. Witajcie. Czy wiecie, co przed chwilą zobaczyłem? Coś strasznego. Jestem załamany, zaczął.
A co takiego widziałeś? Zapytała jedna z kaczek. Zając pokazał mi właśnie miejsce pod lasem, do którego dziki naznosiły śmieci. Ochyda! Troll wzdrygnął się z obrzydzenia. Nie wiedziałem, że dziki uwielbiają grzebać w śmietnikach i że ściągają śmieci do lasu. Mówiąc, patrzył uważnie na kaczki, sprawdzając, jaki efekt wywołują jego słowa. Kaczki były zasłuchane. Troll kłamał więc dalej. Podobno to dzik dzikus namówił je do grzebania w śmieciach. A teraz kicha i kaszle. Na pewno się zaraził, zjadając śmieci. Teraz zarazi też was. Tacy właśnie są ci fałszywi przyjaciele. Lećcie na skraj lasu i same zobaczcie, co dziki zrobiły dziś w nocy. W miarę słuchania kaczki bały się coraz bardziej, a pod koniec opowieści trola były już całkiem przerażone. Zaczęły nerwowo dyskutować między sobą i przekrzykiwać się nawzajem. Troll cieszył się, że udało mu się tak bardzo namieszać kaczkom w głowach. Kuł więc żelazo, póki gorące. Lećcie, a potem przekażcie innym zwierzętom, co zobaczyłyście. Trzeba ratować las, zawołał. Stary kaczor Kajetan zarządził sformowanie szyku do przemieszczania się drogą powietrzną. Kaczki zatrzepotały głośno, wzbiły się w niebo i poleciały na miejsce buchtowiska. Długo chodziły i oglądały rozsypane przez trola śmieci. Poczuły się ważne, jak gdyby były jakimiś inspektorami do spraw czystości w lesie. Nowa rola przypadła im od razu do gustu. Patrzyły to na śmieci, to na ślady raciczek. Kiwały mądrze głowami i kwakały z niezadowoleniem. Kiedy już się naoglądały, nakiwały i nakwakały, postanowiły przekazać innym zwierzętom ostrzeżenie przed dzikusem i resztą dzików. Latały więc nad drzewami, a gdy tylko ujrzały jakieś zwierzę, powtarzały: Idźcie, zobaczcie buchtowisko, śmieciowisko. Tak, tak, to wszystko zrobiły dziki. Tak, tak, wszystkich nas zarażą, las do likwidacji. Koniec.